W trosce o mieszkańców Małopolski województwo rozwija regionalny zbiorowy transport publiczny, nie tylko inwestując w nasze koleje, spółkę Kolei Małopolskiej, ilość, ilość linii przewozowych kolejowych, ale dołączając do nich małopolskie linie dowozowe jako zintegrowany transport zbiorowy, jako możliwość dowiezienia do węzła przesiadkowego pasażerów również z tych wszystkich gmin sąsiadujących, otaczających, chociażby tutaj obecny dworzec P K P w Tarnowie. Są z nami samorządowcy, ponieważ tak dynamiczny rozwój małopolskich linii dowozowych, dynamiczny, bo w tamtym roku to było trzydzieści dziewięć linii, w tym roku będzie ich już pięćdziesiąt, jest możliwy dzięki współpracy z nimi. Finansowanie tych linii, oprócz środków rządowych z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, wymaga również dość znacznych środków z budżetu województwa, ale także jest w tym, partycypują w tym również samorządy gminne. Dzięki temu wspólnie możemy rzeczywiście reagować na wykluczenie komunikacyjne mieszkańców Małopolski w tych gminach, gdzie dojazd do połączenia chociażby kolejowego, dojazd do tego zintegrowanego transportu jest utrudniony. To jest ewidentnie no, sukces naszej drużyny samorządowej, sukces współpracy, rzecz, o którą wnioskowali już od dawna parlamentarzyści, o którą zabiegała pani poseł Ania Pieczarka, żeby właśnie ten zintegrowany transport był dostępny dla jak najlepszej, największej rzeszy mieszkańców gmin regionu tarnowskiego. Jesteśmy na dworcu autobusowym w Tarnowie, który do niedawna jeszcze był niedostępny dla podróżnych wszystkich linii. W tej chwili z tego miejsca odjeżdża siedem linii dowozowych, które realizują tysiąc dziewięćset miesięcznie odjazdów. Jeśli to przemnożyć przez ilość pasażerów, to widać, jak bardzo była potrzeba teraz, szczególnie w sezonie zimowym, żeby umożliwić im odjazdy naszymi liniami w sposób godziwy i skorzystać z pomieszczeń, które zabezpieczą y, ogrzanie się, zatrzymanie się, skorzystanie z toalety, skorzystanie z miejsc siedzących, odpoczynek, a także później, żeby skorzystać, po przyjeździe tutaj skorzystać również z naszej komunikacji kolejowej. Otworzyliśmy ten dworzec, przywróciliśmy go dla tej części mieszkańców regionu tarnowskiego, którzy właśnie korzystają z tego zintegrowanego transportu regionalnego.
autobusowo-kolejowego. Szanowni Państwo, warto w tym miejscu także zaznaczyć, że w naszych planach rozwojowych udało się spełnić też ideę metropolitarnej karty aglomeracyjnej jako biletu zintegrowanego. Nie tylko, że jest to ekonomicznie tanie rozwiązanie, ale umożliwia pasażerom, naszym Małopolanom, wykupienie biletów okresowych, na których mogą się przemieszczać naszymi pociągami, autobusami linii dowozowych, ale także i korzystać z tramwajów czy autobusów w Krakowie, Niepołomicach, w Skawinie, Wieliczce i posiadać przez to optymalny bilet zintegrowany na środki takiej komunikacji właśnie regionalnej, w tym zakresie szerszym niż tylko lokalnym. Trwają jeszcze rozmowy, żeby również z miastem Tarnów zintegrować te połączenia. Myślę, że to będzie kolejny etap rozwoju tej komunikacji zintegrowanej, regionalnej, łączącej elementy komunikacji miejskiej i wojewódzkiej. Ja się cieszę, że do realizacji tych naszych pomysłów mamy bardzo dobrych partnerów samorządowych, za co w tym miejscu chciałem podziękować panom wójtom, burmistrzom, że nie tylko dbają o swoich mieszkańców, wnioskują o konkretne połączenia, bo to są połączenia chociażby z gminy Pleśna, gminy Tarnów, także połączenia dalekobieżne, bo do Nowego Sącza czy do Wysowej Zdrój przez Gorlice, które po drodze realizują także przewozy z gmin, przez które te linie dowozowe prowadzą, Wojnicz, Zakliczyn chociażby i to Tuchów, i to są właśnie te rozwiązania, na które czekali mieszkańcy. Już teraz oprócz zadowolenia ze strony mieszkańców zbieramy głosy, że są jeszcze takie miejsca, takie rozwiązania, które wymagają, żebyśmy jeszcze spróbowali wprowadzić następne linie. I my to będziemy czynić. Analizujemy potrzeby, będziemy naszą sieć linii małopolskich, linii dowozowych rozbudowywać i poszerzać o kolejne propozycje. Liczymy w tym względzie, że nic się nie zmieni, jeśli chodzi o dofinansowanie ze środków Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, czyli tych środków rządowych, wobec tego sami nie jesteśmy w stanie jakby udźwignąć tego wzrostu tych linii. Ale cały czas o to zabiegamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie marszałku. Pani poseł, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, można by powiedzieć, że nie tylko tamten tydzień, ale również ten zaczyna się bardzo dobrze. Przypomnę, w piątek symbolicznie otwieraliśmy łącznik, największy most w Małopolsce, największe chyba zadanie województwa małopolskiego. A dzisiaj możemy też symbolicznie przekazać te bardzo dobre informacje odnośnie dworca autobusowego. Można by opowiadać całą historię, dlaczego tak się zadziało, że ten dworzec autobusowy musiał zostać zamknięty, dlaczego władze miasta Tarnowa nie postarały się, żeby w tak pięknym mieście, jakim jest miasto Tarnów, nie było dworca autobusowego. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ, szanowni Państwo, z chwilą, kiedy zostałam Parlamentarzystą ziemi tarnowskiej bardzo często korzystam z dworca kolejowego i też bardziej doceniam, że to miejsce, dworzec kolejowy, jest na terenie miasta Tarnowa i tak też powinno być z dworcem autobusowym. Dlatego w tym miejscu serdecznie dziękuję i te słowa podziękowania kieruję na ręce obecnego z nami wicemarszałka województwa małopolskiego pana Józefa Gawrona, ale też pana dyrektora Departamentu Komunikacji pana, panu Krystianowi Zielińskiemu. Bardzo dziękuję, że ta, ten pomysł, ta idea została zrealizowana, że od pierwszego stycznia tego roku mieszkańcy poszczególnych gmin, których reprezentują obecni z nami samorządowcy, mogą korzystać właśnie z tego dworca autobusowego. Dużo mówić nie trzeba, wystarczy tylko chwilkę stanąć na dworcu autobusowym i zobaczyć tych mieszkańców, którzy w cieple mogą czekać na kolejne połączenia autobusowe. Bardzo, bardzo ważne słowa też powiedział pan marszałek Józef Gawron, że w przyszłości e, trzeba doprowadzić do pozytywnych rozmów z władzami miasta Tarnowa, żeby mieszkańcy miasta Tarnowa, tak jak to było e, dawniej, mogli z tego dworca autobusowego korzystać, żeby te połączenia dalekobieżne na teren całej Polski, ale też i Europy mogły właśnie odchodzić z tego e, dworca autobusowego, bo wydaje mi się, że takie miejsca, jestem o tym przekonana, jak dworzec kolejowy, jak dworzec autobusowy, powinny mieć miejsce, powinny być w każdym e, mieście, a zwłaszcza tak pięknym, jakim jest właśnie miasto Tarnów. Jeszcze raz, panie marszałku, bardzo, bardzo dziękuję. Oczy, oczywiście dziękujemy też nieobecnemu z nami panu marszałkowi województwa małopolskiemu Witoldowi Kozłowskiemu. I znowu mi się na, e, przypomina i, i znowu e, trzeba podkreślić, jak ważne są działania bardzo sprawnej drużyny, drużyny samorządu. I my tutaj w regionie tarnowskim właśnie taką drużynę bardzo sprawnych samorządowców mamy i to oczywiście z myślą e, o dobrym działaniu dla wszystkich mieszkańców regionu tarnowskiego, dla miasta Tarnowa.
Dziękujemy bardzo. Wszyscy samorządowcy będą do Państwa dyspozycji. Ja poproszę pana wójta Grzegorza Kozioła o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, wydaje mi się, że to, co tutaj się dzisiaj dzieje, to jest taki element troszeczkę historii. Pamiętamy, jak to miejsce tętniło kiedyś życiem. Był czas wykluczenia komunikacyjnego. I słowo się rzekło. Panie Marszałku, bardzo dziękujemy. Pani poseł, bardzo dziękujemy za wsparcie, że to wykluczenie komunikacyjne naszych gmin to jest historia. Gdy znaleźliśmy się w trudnej sytuacji, to dzięki wsparciu województwa małopolskiego nasze gminy, nasi mieszkańcy mogą korzystać z komunikacji. I to komunikacji na tak wysokim poziomie.
Bardzo, bardzo za to dziękujemy. Mamy nadzieję, liczymy na to, że ten dworzec to już będzie takie miejsce docelowe, że to jest pierwszy etap, że następnym etapem będzie to, że własność tego miejsca będzie własnością samorządową czy własnością państwową, bo tylko własność samorządowa, tylko własność publiczna daje gwarancję dla bezpieczeństwa mieszkańców. Jeszcze raz, panie marszałku, pani poseł, dziękuję w imieniu swoim, myślę, że również w imieniu samorządów i w imieniu naszych mieszkańców, że możemy mieć połączenie komunikacyjne. Natomiast zapowiedź zintegrowanego biletu jest to informacja rewelacyjna i wspaniała. I tutaj chciałbym bardzo podziękować panu dyrektorowi, Krystianowi Zielińskiemu, że tak znakomicie koordynuje tą pracę zawodową, tą mrówczą pracę, żeby dopracować ten element biletu integracyjnego, ponieważ ten bilet zintegrowany spowoduje to, że będziemy mogli jako nasi mieszkańcy, kupując jeden bilet, korzystać ze wszystkich linii. A jeszcze tutaj słyszę, że trwają rozmowy i idą w bardzo dobrym kierunku z panem prezydentem miasta Tarnowa, z władzami miasta Tarnowa, że my jako samorządowcy potrafimy dla dobra mieszkańców porozumieć się i ten następny element biletu zintegracyjnego skorzystać i zrealizować. Życzę jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego i realizacji takich wspaniałych pomysłów następnych dla naszych mieszkańców, a my jako samorządowcy ziemi tarnowskiej możemy tylko deklarować wsparcie w takich inicjatywach.
Szanowni Państwo, przede wszystkim ogromna radość dla, dla mnie jako przedstawiciela samorządu powiatu tarnowskiego, że po wielu latach dużych problemów, bo przecież nie ukrywajmy, że na wielu spotkaniach z mieszkańcami, na, na zebraniach ten temat był poruszany. Dlatego pani poseł, panie marszałku, serdecznie dziękuję, że w końcu realizujemy ten bardzo ważny projekt. Ja, szanowni Państwo, może Państwa zaskoczę, ale uważam, że w tym ostatnim czasie jest to jeden, jest to jedno z bardzo ważnych wydarzeń, jeśli chodzi o yy, przedstawienie świetnej propozycji dla naszych mieszkańców. Oprócz tych inwestycji, które zadziały się w ostatnich latach, jest to ogromnie ważne wydarzenie, bo obejmuje wiele gmin, gmin, które potrafiły ze sobą współpracować razem z Urzędem Marszałkowskim i to jest klucz dla nich. To jest klucz dla nich, bo jako też młody chłopak, nie ukrywajmy, z tego miejsca wielokrotnie się przemieszczałem i było to takie miejsce centralne, tym bardziej, że to jest w bliskiej sąsiedztwie Kolei Małopolskiej, gdzie ludzie mogą się bezpośrednio przemieszczać do różnych miejscowości i to jest klucz. Dlatego, panie marszałku, jedyne słowo, które się ciśnie, to dziękuję i pani poseł serdecznie dziękuję.